Cześć, witajcie. W dzisiejszym odcineczku porozmawiamy sobie na temat noży od marki Luna. Są to noże chyba najnowsza seria i można powiedzieć, że to jest to seria taka premium, taka ekskluzywna, ponieważ tutaj mamy rękojeść korkową, co jest naprawdę bardzo, ale to bardzo moim zdaniem mega, ze względu, że mam tutaj bardzo fajną, wygodną rękojeść o spoko przyczepności nawet w rękawicach. Więc dziś porozmawiamy sobie o tej serii. Mamy tutaj dwa noże z tej serii. E, ogólnie Luna wypuściła serię takich noży. Ja sobie kupiłem te dwie wersje korkowe. Mamy również wersję z samym tworzywem, z samym tworzywem T P E, co nie? I dziś troszeczkę sobie porozmawiamy.
Zaczniemy od obudowy. Obudowa bardzo fajnie wykonana, wykonana. Oczywiście mamy tutaj opcję montażu do paska, do dedykowanych spodni sneakersa, ogólnie do, de-, do dedykowanych spodni, gdzie mamy opcję montażu właśnie tego typu, y, noża. Mamy tutaj opcję montażu również na przykład na sam guzik, więc tutaj też fajna opcja i te ogólnie pokrowce są naprawdę bardzo, ale bardzo to dobrze wykonane, fajnie wyprofilowane. Mamy dedykowane takie wzgrubienie, gdzie, y, odpychamy nóż od kabury. Dzięki temu fajnie to wszystko otwiera się od spodu. Oczywiście mamy, y, dziureczkę po to, że jak napada tam wody, żeby ona po prostu sobie tam odparowała, uciekła, co nie? Więc tak to wygląda, jeżeli chodzi o obudowę. W drugim nożu obudowa jest taka sama. Ogólnie w tej serii noży Luna tutaj fajnie się tym charakteryzuje, że kabura pasuje do każdego noża. Kabura pasuje do każdego noża, więc tak szczerze mówiąc nie musimy za każdym razem wypinać kabury ze spodni, tylko możemy po prostu sobie zmieniać noże. Bo jak możemy tym po prostu żonglować, jak widzicie, pyk, zaklaki-, zaklikuje się, słychać taki charakterystyczny klik, w środku taki jest fajnie wytłocz-, wytłoczka i zobaczcie, zamieniłem miejscami i te noże pasują, co nie? <laughs> One po prostu nie wylatają. I podobnie jest z tą serią bez korka, yy, również do jednej kabury pasują wszystkie noże. Zaczniemy omówienie może od noża z korkiem, z rękojeścią, y, zieloną. Jest to model Allround C, C S T P E i tutaj ten nóż charakteryzuje się tym, że mamy długość ostrza dziewięćdziesiąt dwa milimetry, szerokość ostrza mamy dziewiętnaście przecinek pięć pół milimetra, grubość ostrza głowni tutaj mamy dwa przecinek cztery milimetra, a długość całkowitą naszego noża to jest dwieście piętnaście milimetrów. Materiał ostrza to jest stal węglowa siedemdziesiąt pięć C R jeden. C R jeden to jest wersja akurat taka jasna, a zaraz Wam pokażę wersję czarną. Jak widzicie, widać, widać. Materiał rękojeści jest to tworzywo sztuczne plus, plus korek T P E. Powiem Wam, że rękojeści są naprawdę petarda, z tego względu, że ono jest naprawdę po pierwsze fajnie wyprofilowane, a po drugie zobaczcie, nawet mamy logo na korku z dwóch stron. Zobaczcie.
Z dwóch stron, co naprawdę pokazuje, że to jest naprawdę bardzo wysoka jakość. Oczywiście korek fajnie jest tutaj przytłoczony, gdzie tutaj trzymamy, jest naprawdę chrapowate i jest taki pewny chwyt. Od góry również mamy tutaj takie wytłoczkę, która też tutaj stabilizuje palucha. Kolejnym tematem to mamy od spodu wejście na linkę, na karabinczyk, na przykład oryginalne Luna Zero Drop. Linki tutaj pasują. Ja akurat tych linek nie posiadam, ale posiadam inne karabinczyki, inne linki i również tutaj do naszej, do naszego tematu, tak szczerze mówiąc, to pasuje. Tu na przykład mam temat Knipexa i zobaczcie, możemy sobie zrobić taki bajer, pyk, i zabezpieczyć. I zobaczcie, mamy nóż na lince przy na przykład pracach na wysokościach, więc spoko opcja. Również możemy użyć karabinczyka, też bez żadnego problemu. Małe karabinczyki również przez to oko będą po prostu pasować. Więc naprawdę fajna opcja. sto dwadzieścia gram. sto dwadzieścia gram waży ten nóż. A ja go sprawdzę, czy on waży sto dwadzieścia gram, bo sam jestem ciekaw. I ten nóż waży sto dwadzieścia gram, ale z kaburą. Z tego co widzę. Tak, sto dwadzieścia cztery gramy z kaburą, a sam nóż, a sam nóż bez kabury waży dziewięćdziesiąt dwa gramy. A kabura waży trzydzieści jeden gramów. Więc naprawdę lekki nóż, bardzo lekki. Oczywiście on tutaj jest wtopiony, nie wiem kiedy do samego końca, ale na pewno większość rękojeści jest wtopiona, więc tutaj mamy, jakby nie patrzeć, bardzo dobrze usadowiony ten nóż i możemy go używać naprawdę w różnych warunkach, nie tylko E D C, survivalu, przy codziennym użytkowaniu i tym podobne, bez obaw, mar-, nie martwiąc, znaczy martwiąc się, że coś po prostu z tym nożem będzie nie ta, tak. Myślę, że nawet śmiało batowanie, czyli lanie przez, yy, przez nóż będzie bez żadnego problemu. Ostrze, jak widzicie, jest takim mm, stopniowe, bym powiedział. Nie pamiętam, jak się nazywają te rodzaje y, kątów. Y, jest to taki ostrze, gdzie ono się delikatnie rozłazi, więc y, kroić w miarę spoko, ziemniaki obierać tak średnio, ponieważ będzie się troszeczkę roz, roz, rozpiżać na boki, więc tak y, troszeczkę średnio, moim zdaniem za mocno jest tutaj przełamany szlif, e, ale do większości prac gdzieś podciąć, przyciąć y, z tym nożem problemów nie będzie, a jest naprawdę, naprawdę fajny. Tyle na temat naszego pierwszego noża. A drugi nóż, oczywiście kod producenta pewnie Wam wyskoczył, kod produktu, przepraszam. A drugi nóż to jest Luna Heavy Duty C S. I długość ostrza również mamy dziewięćdziesiąt dwa milimetry. Zobaczcie, dziewięćdziesiąt dwa milimetry długość ostrza, ale tutaj już mamy szerokość ostrza dwadzieścia cztery milimetry, więc sporo więcej od poprzednika. Czyli nóż mamy o wiele szerszy i grubość ostrza już mamy trzy milimetry. Więc tutaj już jest taki nóż do ciężkich zadań, bym powiedział. Tutaj śmiało można coś przywalić, podciąć, przyciąć, yy, uderzyć przez niego bez żadnego problemu. Ten nóż po prostu tego się bać nie będzie. Długość całkowita to jest dwieście piętnaście milimetrów. Rękojeść wykonana z tworzywa w połączeniu z korkiem T P E. Czyli tutaj również to samo, również mamy to samo logo, również to same mamy tutaj wszystko fajnie wyprofilowane tematy. Oczywiście mamy tutaj pełny, yy, fajny, yy, jak to się mówi, miejsce na, na główny palec, którym tutaj podtrzymujemy nóż, więc tutaj wszystko fajnie jest wyprofilowane. Oczywiście mamy tutaj również wejście na linkę lub karabinczyk. I tutaj temat jest taki, że te noże, zauważcie, że różnią się kolorystyką, yy, kolorystyką, kolorem, który wiecie po kolorze, jaki macie rodzaj noża. I to jest bardzo fajne, yy, ponieważ nie zawsze musicie wyciągać nóż z kabury, żeby zobaczyć, jakie macie ostrze. I tylko widzicie już z daleka po kolorystyce, że ten jest do do ciężkich zadań, a tym wykonamy większość przy codziennej pracy na przykład, co nie? Więc tutaj bardzo fajne rozwiązanie dla Luny, że właśnie taką, taką kolorystykę e, wprowadzili. I tutaj ten nóż, z tego co pisze producent, sto czterdzieści gram z kaburą.
Zobaczmy, czy on waży sto czterdzieści gram z kaburą. sto trzydzieści osiem gram, a bez kabury nasz nóż waży sto siedem gram. Więc jest szerszy, jest grubszy, no i jest cięższy. Normalna e, zasada. Jak widzieliście, bardzo fajne e, miejsce do wypychania naszego ostrza, co daje bardzo duży plus. Nie musimy szarpać z tym e, nożem po kieszonce, męczyć się, tylko po prostu paluchem, o, pyk, odpychamy nasze ostrze od kabury i nóż po prostu sam wyskakuje, więc tutaj również bardzo duży plus na ten sposób. Jeżeli chodzi o noże, tak jak widzicie, prezentują się z bliska. Pyk, z drugiej strony, tak, tak i ogólnie noże są naprawdę e, świetne. Tyle w temacie. Jeżeli chodzi o ceny e, na Allegro, za chwilę Wam tam gdzieś tam e, linki w opisie na pewno wyskoczą, więc jeżeli chcecie zakupić sobie przez Allegro, to wbijajcie przez Allegro. Jeżeli chcecie przez stronę producenta, to wbijajcie przez stronę producenta. Ja osobiście uważam, że bardzo fajny temat do, do codziennego użytku. Dajcie znać w komentarzach, czy używacie, czy posiadacie. I oczywiście zapraszam Was na kolejne odcinki. Jeżeli Was interesują takie odcinki, nie zapomnijcie o subskrypcji mojego kanału, dzwoneczek, będą wpadać powiadomienia. Zapraszam na live'y coniedzielne, ponieważ również można dużo ciekawych rzeczy się dowiedzieć i oczywiście na spontany. I zaczął padać deszcz, więc kończmy, bo będzie szumieć w mikrofonie. Pozdro.